Słuchajcie, chyba odnalazłem sens mojego życia. Tu jest wino, czacza i herbata. O, szefowa tu zobaczcie, ma jakieś większe pojemności. Здравствуйте, сколько?
10 лет, 10, 10.
10 lari?
Да, да. 6, это подарка.
6. Kochana.
Ага. Это подарка.
Podarka?
Да.
O! Powiem wam, że tu produkcja kwitnie ostro.
Чача есть, запах.
O nie, nie, ja nie piję to. Matko Boska, znowu się zaczyna. Słuchajcie, wbijam tutaj do gardła lwa normalnie całego. To jest rynek taki w Batumi. Zobaczymy, co tu się kręci. Mam nadzieję, że wyjdę cały z tego. No, lecimy, co tu się pasie, jakie są. Słuchajcie, Adidasa oczywiście, to nawet nie wątpię, że tutaj wszystko jest oryginalne.
Słyszała.
Słuchajcie, kobiecina się zerwała, myślała, że jakiś zrobi konkretny deal z samego rana. Ula, nie no, takich rzeczy ja tu powinienem wskoczyć wcześniej po wyposażenie. No, ja nie kurzę. Oni tu mają, słuchajcie. 22. O 22, słuchajcie. Chyba do kawy jest, ale coś tutaj słabiutko widzę jest. O, tam ile mają tych papierochów. Ja nie wiem, czy w Polsce to by było legalne. Powiem wam, że tu produkcja kwitnie ostro. Ulala. Warzywa. Słuchajcie, chyba odnalazłem sens mojego życia. Tu jest wino, czacza i herbata. Ale pachnie ta herbaciura. Ludzie, jedyny ludziska. Matko Boska, ile wina. Patrzcie na bukłaki, po 5 litrów można targać. Ho, ho, ho. A to się aż <laughs> nie no. O, taką banieczkę. Ludziska czaczy. Uhu, na bogato. Nie wiem, czy ja bym zdążył to wychlać. Po 5 lari. O, szefowa tu zobaczcie, ma jakieś większe pojemności. Здравствуйте, сколько?
10 лет, 10, 10.
10 lari?
Да, да, да.
Хороша чача?
Очень хорошо.
Очень хороша.
Пошли, это тоже моя.
O, a to koniak jest. Что это?
Это тоже моя. Заходи, это не коньяк.
A что это?
Это вишневый, чача, вишневый.
Wiślowi, a ty u ciebie gruszkowa?
Да, да. Кружкова тоже есть.
Pokażi меня.
Они заходи.
Ja chodzi, chodzi.
Ага, вот.
Matko Boska.
Вот, вот как все.
O, скажи меня.
Супер, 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 да.
O, super. 5 lari.
Можно.
Można.
Первая рука можно. 15.
Jak ja
Сколько хочешь?
покупить 6, ty dawaj mi good price, dobra cena.
Хорошо. Добрая цена, потому что.
Po 4, 4.
A wiśniowa jest?
Ага.
Po 4. Ja pokupić 2.
Какая? Персиковая? Да.
A wiśniowa jest, Lary?
Ага. Да, да.
Wiśniowa.
To dwie weź, no.
Две такой.
Dwie такой. Да? Да, что это?
Это коньяк.
Коньяк.
Это пара 15 можно.
A?
Это пара.
15?
10 стоит, два бутылка на 15.
Почему не одна 5?
Это коньяк, коньяк.
A, konyak, o, ja по 5.
Да, да, ага, ага. Ага.
O, ja покупать dużo, ty mi taką, no, niехорosza cena.
Хватит. Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо.
Что это, wino?
Вино.
Nie, nie надо. Dawaj меня.
Ага, вот Тархунови.
O, да, ты.
Вот здесь.
О, Тархунови.
Что это?
Тархунови чача.
Тахуловата?
Да, да, да.
Mocna.
О.
Сколько? 5 лари.
Тоже так там, да. Это 10 литров здесь.
Yeah, окей.
А, раз, два, три литра всего.
А что это?
Это тоже эсра Саломе.
Dawaj mi, to jest wiśniowa.
Ага. Да, вишнова. Ага.
Хороша wiśniowa.
О.
O, <laughs> очень хороша, wszystko хороша. Что jest not хороша? Что jest not хороша?
Вот. Один, два, три, это уже 4 литра.
4.
4 litra, o, ho, ho, kochana.
A сколько?
Четыре раз. Подожди, подожди. Это 4.
Kochana, zaraz jak mnie z rachunkiem, słuchajcie, przerobi, to ja nie uniosę.
4, это сколько?
Ale zobaczcie, co ona tutaj ma za towar.
Клубничный тоже хочешь? Клубничный.
Towaru ma choczeń.
Дорогой, вот клубничный тоже.
A, kochana.
Вот клубничный. О, очень.
Wiśniowa.
Это клубничный.
Lubliczni.
Клуба,
Gluba.
клубника, не знаешь, марцхви.
Ja nie znam glublika.
Подожди, вот, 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 вот. Вот.
A, tą.
Ага, вот.
Malina.
Клубника и малина, да.
Malina.
Малина, клубника вместе.
Malina.
A, to jest taki mix.
Хочешь или нет?
Weź też jedną.
No, dawaj, одно. Почему ty mi nie dasz skosztować? Skosztować, czacza.
Подожди.
Dawaj mi одна czacza skosztować.
Подарка будет, да.
Ach.
Это по или нет?
Kochana normalnie ma tu, powiem wam, monopolowy otworzyła, co ona tu odwala.
Дорогой, это палату, это хочешь или нет?
Je.
Nie, dawaj, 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 dawaj mnie spróbować.
3, 4, 5, 5, 5 литров, подожди.
Bierzemy?
Dawaj mi harosza czacza spróbować.
Вот.
No, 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 nie nada, nie nada. Słuchajcie, ona mnie tu wypuści chyba z 50 litrów. Ciekawe, jak ja z tym do samolotu wjadę.
Ага, настоящий чача не хочешь, дорогой, виноградный. Дорогой. Виноградный чача не хочешь, виноградный обычный.
Winograd.
Да.
Z winogrona.
Ага.
Kochana, ty haczu zabijaca mnie.
Ага. А, да, как забьяться. Это мой марани. А ты зегора надо.
O, Matka Boska.
Ага. Чурчхелები ტუბებია. Вот сейчас читаем, да потом подарка тоже будет. Раз, два, три, четыре. Вот, раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Dawaj mienia, dobra cena, good price, my mom.
Да, вот клянусь. Вот шесть. Раз, два,
Słuchajcie, wydaje mi się, że kobiecie, popatrzcie, dobrze z oczu patrzy, ale mnie tu już nie jedna przerobiła, słuchajcie, ale niezła ona ma tu zaplecze. Nie wiem, jak ja z tym do samolotu wejdę. Normalnie nie wiem. Weźcie, patrzcie, jak coś to zrobimy. O, coś się kochanej nie podoba.
Вот.
Coś tu kręci, słuchajcie, coś tu rzeźbi.
Здесь 2 литра. Здесь два. Два.
Dwa.
Ага, два. Посмотри, три,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
пять, шесть. Это подарка. На.
Sześć.
Ага.
Kochana.
Ага. Это подарка.
O.
Podarka!
Подарка.
O!
А.
Słuchajcie, dała podarka normalnie, nie wiem. Ona mnie chce dzisiaj zabić. Ona mnie chce, kochana, dzisiaj zabić. Zaraz teraz musimy szybko cenę pogadać, bo ona 6 litra to 30 powinno być.
Сейчас один подарок. Ага. Тебе тоже? Тебе тоже?
No, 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 no.
Ну, вместе давай.
Nie, nie.
Ага, чурчхела, потом вместе. Вот такой чурчхела.
60?
Можно пробовать?
A skąd ty masz taki?
2 лара, 2 лара, вот.
Одни lary? Один lary?
2 лара.
Dwa lary. Kochana, skolka, ale ty musisz mi dać dobrą cenę, good price.
Ага, сколько хочешь? Да, клянусь, клянусь, Украина, я
<laughs> Słuchajcie, patrzcie, normalnie kochana jak na spowiedzi, no ludziska, no po prostu ja nie wiem, co ja mam z nią zrobić. Po dwa lari, a pewnie na stoisku obok po jednym.
Покаче подарка будет. Сколько штук надо?
Dawaj mi, nie.
Один такой.
Nie, takoj. Dawaj mi takoj. Dwa.
Każdego po dwa.
4 это бери. 4 инжир, это пятого.
Pięć. Dobra, dawaj dwa.
6, 7. Подожди, 7, вот. 8,
Dawaj
9,
10. Da?
10.
10?
Так, раз, два, три, четыре, пять,
Da.
Ładnie wyglądają te zobacz.
шесть, семь, 8, 9, 10.
A co это? Szefowa.
Ахламова.
Szefowa tu dzisiaj robi taki deal, słuchajcie, mi się wydaje, ja odchodzę, ona zwija się ze stoiskiem po prostu. Taki pieniądz ona tutaj kręci. Jak ona mi zakręci na tym kalkulatorze, to ja nie uniosę. No to ładne te zielone. A skąd ty masz ty?
Это 2,50 там, 3 стоит 2,50 там.
Dla mnie dwa.
Два не могу. Это длинные, смотри, по два можно такие вот.
A tamte niecharosze, te są charosze, tamte niecharosze.
Это тоже по два. Да, хороший, да, 2,50 будет. Это
A что это tutaj miód?
Это мед, мед, супер мед, супер.
Сколько miód хороший?
Ага, вот хороший мед, покажи. Где когда принимать момент. Вот это каштан. Вот это, да, вот это.
O, это сколько to это?
Это 30 стоит 25, да. Это каштан, да.
25.
Хорошее, очень хорошее. Это лекарство.
Słuchajcie, no nie wiem, kobiecie naprawdę, nie wiem, mnie tutaj przerobi.
Ага, вот смотри.
Nieźle, aż te ta.
Это акация.
Akacja.
А, это мандарин.
Aż jest, a сколько ty?
Это вот так 15. Оба.
15.
Да.
5 lari, 10. 2 10.
Нет, нет.
Nie, a ten 25.
Да, это 25. Это 25. Это 10 там.
60, okej, dobra.
Ага.
Dawaj.
Это 35.
Nie wiem, czy ktoś tam liczy, słuchajcie, bo mi tam 30. Nie wiem, no ona mnie tak przerobi dzisiaj, że ja nie uniosę. Dobra, ja się muszę skupić jednak na liczeniu. Zresztą ja policzę po niej, słuchajcie.
Тебе тоже мед хочешь?
No, no, together.
Słuchajcie, normalnie z szefową ja tu dzisiaj dojdę do bitki. Już wam patrzę, bo ona tutaj zrobiła 115, zeszliśmy na 110, ale tu mnie jeszcze chce przerobić na coś.
Вот хороший. Вот, смотри, какая, смотри. 10 штук. 5, 15, здесь 25.
Słuchajcie, ma po 2,5 te ładne takie, co myślicie?
И какой хочешь подарка выбирай.
O.
Один штук подарок.
Dawaj mi podarka! Gdzie jest podarek?
Ага. Вот это 4 лай стоит, это подарка, да, да.
Podarek? O, kochana, no.
Ага. Вот смотри.
Спасибо большое.
25.
Słuchajcie, nie wiem ile szefowa mnie tu przerobiła. Słuchajcie, patrzcie, zobaczcie, jak ja żem się tu u szefowej obkupił na bazarku, matko jedyna, no taki interes żem zrobił. Słuchajcie, ja już nie mam pieniędzy. Trzeba do domu jechać. Myślałem, że to jeszcze poszaleję trochę, ale niestety. Tutaj co za badziewie mają? O, kukurydza, słuchaj, ta świeża wpadła. No to jest taki bazarek, słuchajcie, wszystko macie, ale czacza, ona tam po szóstkę mówiła, ale po piąteczkę też wam, słuchaj, ta puści. A tutaj była dziś dobra kawa. Tam, słuchajcie, jest pyszna kawka. Kiedyś piłem tutaj. Naprawdę polecam. Patrz, jakieś mają tutaj takie chyba rękodzieło, coś mi się wydaje. Na chińszczyznę to nie wygląda.
Tu wszystko po rusku mówi. Słuchajcie, ja kiedyś chciałem jechać do Moskwy pozwiedzać, ale no jaki to sens, jak oni już są wszyscy tutaj. Naprawdę nie widzę sensu. Kurczę, jak ja się z tym do samolotu zapakuję, słuchajcie. Ludziska, może być gorąco, ale ładne dynie. Czy to już Halloween, czy już po Halloween? Ale śliczne. Kurde, kobieciny tu niezłe deale robią. Ja nawet nie pytam się, po ile ona ma te, żeby się nie wkurzyć, słuchaj, tak.
Это вообще вкусное лекарство, черная слива. Что надо, ребята? Это 7, это 9, это 10. Еще, ага, 3.
Tu warzywa, słuchajcie, ale zobaczycie, co tu z bagażniku wleciało, patrzcie. Kurczaki w bagażniku, nieźle. Ludziska, to jest dopiero hit sezonu. Dzieje się, dzieje się, ale powiem wam, ceny nie są jakieś zjawiskowo tanie. Naprawdę. Jednak w Tbilisi jest dużo, dużo cenowo lepiej. Albo ja nie znam miejsca. Może to jest taki, słuchajcie, ryneczek tutaj niezbyt tani. Truskawy nawet są. Łola boska. O Jezusku. Ale tu jest, słuchajcie, niezły klimat w ogóle. Tu się akcja odbywa na torach. Kiedyś chyba w Hongkongu widziałem takie akcje. Ale piękne mają te warzywa, wszystko. Matko boska, aż się śmieje. A to co, to jest jakieś kwiaty takie? Ula boska, dobra, wracamy, słuchajcie, wracamy do... Ole rzodkiewki, ło Boże, ło Boże, my God.
Хороший.
Хороше, хороше.
Хороший, да.
Matko boska. Nie надо, nie. A что это?
Черный, черный.
Czarna.
Черный редко.
Czarna rzepa. O, co Matko boska, zobaczcie. Co tu jak kapusta. Jak kapusta.
О, смотри.
Matko boska, o Jezu. Ludziska. Słuchajcie, on mnie tam na czacze jeszcze kręcił. Ludzie, przecież ja bym nie wyszedł o własnych siłach stąd. Ja bym tutaj, <laughs> dzisiaj mamy wtorek, podejrzewam, że koło piątku ja bym się ogarnął tutaj. O, jakieś klapki po dychu. Słuchaj, ta cenowo jest nieźle. Ale ja szukam, może bym sobie takie kroksy kupił. Oni mają, zobaczymy, zobaczymy, po ile on tu będzie miał cenowo. Może bym się zdecydował. Takie widziałem, o właśnie takie zwykłe.
Сколько takie?
30 лет.
30. Spasibo. O Boże. Słuchajcie, wywaliłem człowiekowi tutaj piękne, piękne białe te. Po 30 chcę, nie wiem. To jest jakieś 45 zł za takie kroksy. No, z oryginalnością, no to wiecie, my tu nie wchodzimy akurat w debaty. Patrz, jakie piękne mają te dynie, coś tu trzeba wziąć, kasztany są. Ula boska, ludziska jakieś takie mają miny nieświeże. Dobra, wbijamy na, słuchaj, wbijamy tutaj na tą salę targową, halę targową, o. Będzie jakiś hol zakupowy. Ja już, słuchajcie, <gasps> ale orzechów, patrzcie, cały normalnie ten ma samochód, ludziska, tu się dzieje, tu się robi pieniądz. Ale zapachy tych przypraw lecą, matko. Ostro jest. No, ciekawe po ile tutaj. O, patrzcie, ile tutaj ona ma kobiecina tych rodzajów tego. Pięknie. A ta herbata, Jezu, jak ona wali. Słuchajcie, ja chyba jeszcze wezmę sobie trochę herbaty. Nie, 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 Kacza, nie to, że nie to.
Ну не Нет, нет.
Ja pokupić chcesz litra. Ja pokupić.
Я это угощаю. И честно скажи, такое когда-нибудь выпили или нет?
Ja nie pijuca, nie pijuca.
Откуда? Откуда? А?
<laughs> Dziękuję.
Откуда?
Spasiba, spasiba, spasiba. Słuchajcie, ciężko się wyrwać normalnie. Czy wy widzicie, jak oni zmuszają tutaj ludzi do alkoholu? No to jest, to po prostu jest, to powinno być karalne, ludziska. No ledwo normalnie się wyrwałem z paszczy alkoholu. W ostatniej chwili zostałem uratowany. Nie, ja tu muszę jakoś chyba opuścić ten lokal bokiem, bo ja tu nie widzę siebie. Słuchajcie, ja tu siebie nie widzę. Oni mają tutaj takie podarki, że tu na czworaka wracacie do domu. Inaczej się nie da. Ale mają piękne przyprawy.
Вот, брат, хороший.
O, no, nie, nie, nie nada. Słuchajcie, jakieś mięso mi tu chcieli dać. Tu normalnie są jakieś chyba kwiaty. To będzie chyba is hibiskus. Coś mi się wydaje. Zobaczcie, czym oni handlują, ludzie. Jest wszystko. Ale jak tu pachnie pięknie, przepięknie. Jeny. Mięcho rzucili. Wygląda to nieźle. O Boże, słuchajcie, tam kogoś chyba normalnie rozebrali. Rozebrali. Koleś na tacy. Ale ładnie pachnie to. Kochana.
Пахи посмотри, пахи, там приехали 3 стакан 2 лара.
Ja посмотри, ja посмотри.
Один минута приду.
No. Kochanie, ja ci dam namiar do Turcji, do dobrego dentysty w niedużej cenie. Ty się tam, kochanie, zgłoś, bo widzę, że u ciebie są delikatne braki takie.
Zobaczcie, tu czacza, nie no, coś trzeba kupić, ale no aż się boję, tu jest dosyć, dosyć mocna agresja, słuchajcie. Może ja to za tą taczką, patrzcie, tu już kobiety jakieś są już złapane. Nie no, tam był ten koleś od tego alkoholu, nie, ja nie mogę tamtędy przejść, absolutnie, to nawet to nie wchodzi w grę. Tutaj chyba jest jakiś chemiczny sklepik. O, tu ile mają czaczy. O Boże, nie wchodzę, bo ona mnie zaraz uchleje, ta babsko. Boże, ale zobaczcie, ile tu by się można tak tym próbowaniem nachlać. Ten chyba szuka następnego, ja nie wiem. Wiecie co? Ja nie wiem, czy mi z mordy tak patrzy, że ja jestem taki ochlejus, <laughs> że nawet mi chcą polewać. No słabiutko to widzę, słabiutko to widzę, żeby stąd się wysmyknąć. Dobra, lecimy tutaj, lecimy tym gardłem. Tutaj widzę, jest, nie widzę alkoholu, słuchajcie, więc jest dobrze. Mogą mnie tylko na jakieś przyprawy nakręcić. Proszę, proszę, jakie oni tu mają skarby. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Сколько?
10 лар, это гранатовый, киндзмараули, саферави, ხვანჩკარა.
Что это? Wino?
Вино, да. Пробуй,
Ja nie lubię wino.
А?
Ja lubię czacza. Wino nie lubię.
Чача есть, чача.
Сколько czacza?
Это грушевый чача есть, запах.
O nie, nie, ja nie piję to. Matko Boska, znowu się zaczyna. Daj mi spokój, kobieto. A papryka, nie wiem, co to jest, słuchajcie. Piękne mają te przyprawy. Что это, мадам?
Это сванский соль такой, салат, картошка добавить. Запах понюхай. Огурец, помидор, салат, картошка добавить.
Mhm. A что это?
Это аджика сухая, шашлык, суп, борщ везде можно.
Szaszłyk.
Да. Попробуй, много возьми, много. Много возьми, хороший, да.
Dawaj.
No to wy, a...
Dwa.
No, proszę Państwa, kończymy ten odcinek. Przeżyłem co nieco i trzeba się szybko do jakiegoś PKS-a załadować i zawijać stąd, bo się robi strasznie ślisko i nieprzyjemnie. Nie żartuję, zakupy zrobione, wydaje mi się, w dobrej cenie. Skóry ze mnie nie zdarli, słuchajcie, bo miałem tylko tyle, ile miałem pieniędzy i koniec. Nie ma, słuchajcie, nie ma namawiania, nie ma stawiania, ale naprawdę na tym ryneczku to można wyjść, słuchajcie, totalnie nawalonym. Totalnie <laughs> nawalonym i to wydaje mi się w dobrej cenie, tylko nie wiadomo, kiedy wyjść, bo wydaje mi się, że nie tego samego dnia. Trzymajcie się, sekcja komentarzy jest wasza. Dzięki za oglądanie, na razie. Ciekawe, ciekawe, słuchajcie, czy ten temat przejdzie. Ale podejrzewam, że wy się o tym dowiecie, jak albo to już przejdzie, albo i nie przejdzie.